Witam wszystkich i zapraszam na kolejny odcinek Let's Play Tomb Raider Chronicles. Teraz jesteśmy w poziomie The Submarine, czyli na łodzi podwodnej, ale niestety wpadliśmy, jesteśmy uwięzieni. Jak widzicie po kaburach na udach Lary nie mamy żadnych broni, ale jakoś radzić sobie trzeba. Czyli pierwsze co, zaopatrzmy się w crowbar, który pozwoli nam utorować dalszą drogę po kanałach wentylacyjnych. I hop do góry, jak kangury. Skaczcie do góry, jak kangury. Tu jedziemy z jednego względu, a mianowicie po secret. No i z powrotem na górę. No, to nie tu wnęka, kurde. Zagalopowałem się. Jakie oczojebne kable. I osobiście nie radzę się do nich przytulać, bo może to się bardzo marnie skończyć. Dlatego lepiej omijać to z daleka.
O. To co najbardziej teraz szukamy. Jedna z dwóch bateryjek. No, jak to tak pusto może być? W sumie, mimo że te kable tu są i tak błyskają iskrami elektrycznymi, to nie są zbyt groźne. Bo wystarczy iść na zwisie, się poruszać i nie ma żadnego niebezpieczeństwa.
Then it is true. We are before the stricken U-boat. Now we find if its cargo is still intact. Prepare your divers.
And are we to be told what we search for?
Enough to locate it, da, but beyond that I fear it may be too much for your limited intellect to grasp.
Perhaps too much for my trusted comrade, but perhaps not for the spy we have located on board.
A spy! I trust you disposed of him.
Not him, her! Yes, we are forced to run with the wolves, but we shall not kill indiscriminately like they.
Fool! I shall dispose of her when I return. Move the sub to position, quickly, comrade.
Take her 5 degrees astern, quarter power, and bring her to a full stop. Attention all dive crews! Report to your stations immediately!
Mafiozy od siedmiu boleści. <laughs> W sumie ich cel ich wyprawy jest taki sam jak nasz, no ale oczywiście Lara jest bardziej inteligentna od nich.
Tego każdy w inny sposób skończy. Tu się trzeba na paluszkach poruszać. O. Kiedyś jak czytałem w poradniku jakimś, to to nazwali walką wręcz, że Lara się jej nauczyła. No ale jak dla mnie rypnięcie kogoś łomem to jeszcze za pleców to nie jest zbytnio walka wręcz. Więc nie wiem, dlaczego tak to nazwali. Kolejny kluczyk, tym razem srebrny. Tu nie ma nic. I tak, proszę Państwa, zdobywamy bronię. Wreszcie nasze bronie. Punkt rozpoznawczy Lary Croft. Oni nie są najłatwiejsi. Choć mi się teraz udało ich szybko zabić, to z ogniem i giwer lepiej nie mieć styczności. Oni mają po dwie giwery, dość mocne, więc łatwo wykosić. Nie wiem czemu, ale wydawało mi się, że tu jest sekret. No coś mi się przewijało? No to wygląda. <clears throat> Strasznie naiwni są. No nic tu nie ma normalnie. Co za ciarachy. No nawet w szufladzie nie ma nic, no masakra. Bo z tej strony ten chwytak. Halo?